Staram się co roku ten balkon jakoś zorganizować w takim właśnie sposób, żeby dużo było kwiatów, dużo zieleni.
Najbardziej dumna, powiem pani szczerze, jestem ze wszystkich roślin, ale mam takie ulubione. Przede wszystkim kocham tulipany i tulipanów chyba mam, no, z 200 sztuk.
Jak nieraz trzeba coś wykopać głębokiego do wsadzenia drzewa, to się kopie.
No, czy jakiś chodniczek naprawić, zrobić nowy, bo też jesteśmy cały czas w trakcie przeróbek tej działki.
Chodniczek, nie chodniczek. Altanę mamy, trzeba przy altanie też.
Chcemy docenić tych, co ten trud, bo to trzeba przyznać, że i aura jest różna i trzeba trochę tego wysiłku włożyć, żeby wypielęgnować pięknie balkony, czy ogrody, czy inne miejsca.